Jednym z najbardziej popularnych nabożeństw wielkopostnych Kościoła katolickiego jest Droga Krzyżowa. Przez wieki katolicy zbierali się wokół artystycznych przedstawień męki, aby upamiętnić ostatnie chwile życia Chrystusa, towarzysząc Mu w pewien sposób przez liczne stacje na Kalwarię. I wszyscy mają przywilej czynienia tego dzięki Franciszkanom. Można wierzyć czy nie, ale to nabożeństwo było tak utożsamiane z ich zakonem, że aż do niedawna tylko Franciszkanin mógł instalować i błogosławić stacje w kościele. Dlaczego, można by zapytać? Cóż, ponieważ to oni je wymyślili w pewnym sensie. Aby zrozumieć, skąd wzięło się to nabożeństwo i jak się rozwinęło z biegiem czasu, trzeba się cofnąć do samego początkowego wydarzenia męki i ukrzyżowania Chrystusa. Jak zapisano we wszystkich czterech Ewangeliach, Jezus został skazany na śmierć przez Poncjusza Piłata i wysłany na straszliwą drogę na Kalwarię, gdzie ostatecznie został ukrzyżowany. Po drodze zarejestrowano szereg wydarzeń, które miały miejsce. Szymon z Cyreny pomógł mu nieść krzyż. Kobiety z Jerozolimy spotkały go, a on został położony w grobie. Aby to upamiętnić, chrześcijanie zaczęli w pierwszych wiekach po zmartwychwstaniu odbywać dosłowną trasę, którą Chrystus by miał podążać, medytując nad tym fatalnym dniem. Dzisiaj nazywa się to Via Dolorosa, dosłownie droga cierpienia lub smutna droga, chociaż nie otrzymała tej nazwy aż do szesnastego wieku. Przez wieki pielgrzymi odwiedzali święte miejsca i rozwijały się zorganizowane praktyki. Niektóre zaczynały na Kalwarii i kierowały się wstecz do Piłata, podczas gdy inne szły bardziej chronologiczną trasą. Dla procesji Wielkiego Czwartku niektórzy nawet zaczynali od Góry Oliwnej i przechodzili przez Getsemani. Oczywiście nie każdy chrześcijanin mógł udać się na pielgrzymkę do Jerozolimy, aby doświadczyć takiej modlitewnej dewocji, a z czasem sama Święta Ziemia stała się niemal niemożliwa do pielgrzymowania, więc kościoły w innych częściach świata zaczęły naśladować praktykę tam, gdzie się znajdowały. Na przykład w piątym wieku święty Petroniusz, biskup Bolonii, zbudował miniaturowe sanktuaria w klasztorze San Stefano dla lokalnej modlitwy i dewocji do męki, nie inaczej niż dzisiaj praktykujemy to na przykład w Kalwarii Zebrzydowskiej. Niektórzy kontynuowali dewocję, ale nie była to zbyt popularna praktyka. To było Aż do momentu, gdy na scenę wkroczyli Franciszkanie. W roku tysiąc dwieście siedemnastym Franciszek z Asyżu wysłał misjonarzy swojego bractwa, aby służyli w Egipcie, odwiedzając samą Świętą Ziemię w tysiąc dwieście dziewiętnastym podczas piątej krucjaty. Będąc tam, podobnie jak wielu pielgrzymów i krzyżowców tamtych czasów, Franciszkanie napotkali nabożeństwo i zostali naturalnie poruszeni przez wysoce zmysłową i wcieloną modlitwę, przynosząc ją z powrotem do swoich lokalnych kościołów. Ale w przeciwieństwie do świętego Petroniusza przed nimi, nie byli oni tylko kilkoma mężczyznami w pojedynczym klasztorze. Byli w tym punkcie zakonem pięciu tysięcy mężczyzn rozprzestrzenionych po większości Europy. Kiedy przynieśli coś z powrotem z Ziemi Świętej, szybko się to rozeszło. W ciągu następnych kilku wieków praktyka stała się wyłącznie związana z Franciszkanami. W roku tysiąc trzysta czterdziestym drugim papież Klemens siódmy uczynił Franciszkanów oficjalnymi stróżami świętych miejsc, co oznaczało, że wiele rozproszonych nabożeństw, które rozwinęły się na tym obszarze z biegiem czasu, zostało zunifikowanych pod jednym przywództwem, a dewocja przyjęła oficjalny charakter D L A franciszkańskiego charyzmatu na całym świecie. W roku tysiąc sześćset osiemdziesiątym szóstym papież Innocenty jedenasty przyznał zakonowi pozwolenie na wznoszenie reprezentatywnych stacji nabożeństwa Świętej Ziemi w ich kościołach, rozszerzając odpust pielgrzymkowy na każdy kościół franciszkański. Nie trzeba dodawać, to był wielki sukces D L A Franciszkanów w tamtym czasie i bracia poszli za ciosem. Święty Leonard z Port Maurice mówi się, że wznosił ponad pięćset takich przedstawień w swoim życiu, umacniając to jako zasadniczo franciszkańską dewocję. Ludzie z całej Europy znali tę dewocję i podróżowali do kościoła franciszkańskiego, aby otrzymać jej odpust. To trwało aż do roku tysiąc siedemset trzydziestego pierwszego, kiedy to Klemens dwunasty poszerzył praktykę jeszcze bardziej, pozwalając każdemu kościołowi na świecie na budowę tych stacji w swoich kościołach, pod warunkiem, że zostały one pobłogosławione przez Franciszkanina. Teraz każdy mógł dołączyć do tak zwanej franciszkańskiej dewocji. Był to także ten sam czas, kiedy Klemens oficjalnie ustalił liczbę stacji na czternaście, liczbę, którą dziś uważamy za oczywistą, ale która była do tego momentu dość zróżnicowana. Ponieważ droga krzyżowa nie jest praktyką wyraźnie biblijną i ponieważ wyrosła z wielu zwyczajów przez długi okres czasu, w tym czasie istniała różnorodność tradycji.
Niektóre podręczniki określały tak mało jak siedem stacji, podczas gdy inne zawierały aż trzydzieści siedem. Co ciekawe, w przypadku tego nabożeństwa i gdzie odróżnia się ono od rzeczywistej liturgii Kościoła, nie ma oficjalnego sposobu, w jaki musi być praktykowane. Będąc aktem dewocji, a nie sakramentem, może być i była dostosowywana w znacznym stopniu z biegiem czasu. Niektórzy na przykład opracowali wersję nabożeństwa interpretujące wydarzenia męki przez pryzmat konkretnej duchowości lub przyczyny. To może oznaczać maryjne stacje krzyżowe, w których wydarzenia Chrystusa są postrzegane z perspektywy Maryi, jego matki. Na każdej stacji dana jest refleksja, która ma pomóc modlącemu się bardziej utożsamić z tym, co Maryja mogłaby doświadczyć. Inni mogą skupić się na konkretnej przyczynie, reflektując nad męką w świetle istotnego problemu społecznego, powiedzmy handlu ludźmi. W próbie odzyskania starożytnych, wcielonych korzeni tradycji, wiele kościołów zaczęło organizować teatralne przedstawienia męki, reprezentując każdą stację przez działanie, a nie przez sztukę statyczną. Ale jeśli chodzi o adaptację, najbardziej drastyczna z nich prawdopodobnie miała miejsce w Wielki Piątek tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku, kiedy to papież Jan Paweł drugi świętował to, co określił jako skrypturalną drogę krzyżową, formę stacji, w której faktycznie zastąpił tradycyjnie trzymane stacje tymi, które są wyraźnie wspomniane w Piśmie Świętym. Zamiast upadków Jezusa trzy razy, coś, co nigdy nie jest wspomniane w Biblii, ta wersja zawiera zdradę Jezusa przez Judasza, zaparcie się przez Piotra. W dwa tysiące siódmym roku papież Benedykt szesnasty zatwierdził ten zestaw do publicznej medytacji i celebracji. Czy to wszystko jest tradycyjne? Nie, właściwie nie. Ale szczerze mówiąc, co dokładnie rozumiemy przez tradycyjne, jeśli chodzi o stację? To jest modlitwa, która przybrała wiele form przez lata, różniąc się stylem, miejscem, treścią i popularnością. Przeszła przez wiele faz w Kościele i podejrzewam, że zmieni się jeszcze kilka razy w przyszłości. I szczerze mówiąc, to jest w porządku, ponieważ w sercu wszystkiego jest ten sam cel. Pamiętać o męce i śmierci naszego Pana w sposób dewocyjny. Czy siedzimy w naszych ławkach i modlimy się cicho, chodzimy wokół świętych miejsc, czy łączymy się razem za pośrednictwem transmisji na żywo, nasze serca i umysły będą zjednoczone z naszym Panem i znajdziemy się lepiej przygotowani do codziennego dźwigania naszych własnych krzyży.